Tego robota buduję już od kilku tygodni.
Wolno ci to idzie.
Zaraz cię wyłączę. A żeby go zbudować, musiałem rozwiązać trzy kluczowe problemy. Po pierwsze, podwozie zbudowane od podstaw, solidne i porządne, a do tego kamera, czujniki, silniki i trochę elektroniki. Po drugie, komputer o wielkości karty kredytowej, aż tak mały, a na nim dosłownie wszystko, co potrzebne, żeby był to działający komputer. I oczywiście porządna karta graficzna. Ten film sponsorowany jest przez Nvidia i to właśnie na ich karcie, a konkretnie GeForce RTX 4060 z 8 GB pamięci VRAM uruchomiłem sztuczną inteligencję, która kontroluje tego robota. Na takiej karcie możecie uruchomić całe mnóstwo przeróżnych modeli sztucznej inteligencji, które mogą na przykład generować zdjęcia, które potem możecie użyć na przykład w prezentacji albo na stronie internetowej. Karty graficzne GeForce przydadzą się również do pracy, na przykład podczas edycji filmów czy projektowania w CAD-zie. No i oczywiście do grania. Ale wracając do robota, to właśnie dzięki tej karcie byłem w stanie bardzo szybko uruchomić model, który podejmował decyzję za robota i przetwarzał obraz z kamery, dzięki czemu mógł widzieć, co jest przed nim i opowiedzieć o tym na głośnikach. Teraz tylko trochę programowania i klikamy Enter.
Found a person, but looks like they're kneeling down next to a camera. Better not disturb them while they're filming.
Robot umie rozpoznać człowieka i przed nim uciekać.
Just got to navigate this cluttered scene and we'll be friends in no time.
Znalazł też sobie przyjaciela robota.
Book on Tesla in sight.
Może też znaleźć konkretną książkę. To, czego nie potrafi, to ogarnąć labiryntu, ale to jeszcze się dopracuje.